Chciałabym podkreślić takie słowa klucze charakterystyczne dla opisywania metaterapii, żeby Wam się dobrze utrwaliły już na początku. Jest mega delikatna i subtelna, ale jednocześnie głęboko porusza ciało i to na różnych poziomach. I należy do nurtu tak zwanej łagodnej bioenergetyki albo biodynamiki i też nurtu tak zwanego obecnego dotyku. To jest taki, powiedziałabym, dotyk motyla na wybranych okolicach stóp, rąk i głowy. Jest cudowna i błoga w odbiorze i zaskakująca w doznaniach, ale też łatwa w podążaniu, taka intuicyjna, bo ręce same się do niej układają, same się prowadzą. No i w ogóle i ręce lubią tę pracę, i ciało lubi tę pracę. I jest też łatwa w nauczeniu się i w późniejszym zastosowaniu. Co jeszcze można o niej powiedzieć? No to jest też ergonomiczna dla tych, którzy chcą się jej uczyć, bo to terapeuta w trakcie nie nadwyręża się, nie używa siły, swobodnie oddycha, a w ten sposób dbając o siebie, to też dba o tę osobę, która, którą terapii poddaje. Ale to wszystko, co powiedziałam, to w ogóle nie jest najważniejsze i najciekawsze w terapii. Najważniejsze jest to, że ona służy wspomaganiu zmiany, transformacji życiowej, metamorfozie wzorców życiowych, przemianie na przykład reaktywności w proaktywność, czy przemianie niewygody w wygodę. No i służy takiej redystrybucji energii życiowej w kierunku pełni życia, w kierunku takim, żeby człowiek mógł wykorzystać swój pełen potencjał, z którym on się rodzi, ale z różnych przyczyn on zostaje zablokowany, o czym za chwilę też opowiem. Zmiany te też są ekologiczne, bo widzą je i odczuwają ludzie wokół, czyli osoba, która poddaje się takiej terapii, no, będzie zupełnie emanować inną energią. Ja będę często odnosić się do energii, bo już powiedziałam, że to jest terapia, która wpisuje się w taką łagodną bioenergetykę, w taką specyficzną delikatność, w taki nurt powolności, najspokojniejszej, powiedziałabym, terapii świata i to jest też ten, tym, powiedziałabym, fenomenem tej metody. Ta powolność i to, że nazywa się ją też metodą wywołującą zmianę ekologiczną samego człowieka i wokół człowieka też.